Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym zapytać Ciebie, ile czasu masz na wypoczynek? Na przykład przychodzisz z pracy, ile czasu masz na wypoczynek? No, myślę, że w, w średnim gdzieś no, pięć godzin, ale chciałbym, żebyś napisał, ile czasu masz na wypoczynek i czy chcesz ten czas powiększyć. Na przykład, że będziesz mieć nie pięć godzin, a sześć godzin albo więcej. Nawet u dwa razy więcej czasu. Z, z zarządzaniem czasem zdążysz osiągnąć. Także no, po prostu pisz w komentarzach, ile masz czasu na swój wypoczynek i chciałbyś, czy chciałbyś ten czas powiększyć. Na przykład mam trzy godziny na wypoczynek, ale chcę mieć sześć albo na przykład cztery godziny. No, zapraszam w komentarze. Jeżeli ten filmik spodobał Ci się, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i oczywiście pisz, pisz komentarz.